Cześć! Każdy słyszał pracę serca. Ty na pewno też. A teraz bez problemu taki dźwięk nagrasz i wyślesz do lekarza. Szybko i łatwo. Zobacz. Załóż moduł stetoskopu. Osłuch serca to cztery punkty osłuchowe. Proszę, zwróć uwagę, że pierwszy punkt znajduje się po prawej stronie klatki piersiowej. Ważne jest, aby osłuchiwać przykładając stetoskop z boku mostka. Przyłóż stetoskop do kolejnych punktów. Zapamiętaj kilka kroków właściwego wykonania badania serca. Badanie serca wykonuj w ciszy. Załóż stetoskop. Przyłóż stetoskop w odpowiednich czterech punktach. Zakończ badanie. Dziękuję bardzo. Już wiesz, jak proste jest badanie serca. Zapraszam na kolejne filmiki z pozostałymi badaniami. Do zobaczenia.